Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy. Zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień dziewiętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, piątek. Moi drodzy, dzisiejszy dzień jest pod władaniem bawołu według chińskiego kalendarza. Jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj urzędnik dziesiąty. A jeśli dobrze słuchacie moich podcastów, no to wiecie, moi drodzy, że nazwa dziesiątego urzędnika to otrzymywać. Miesiąc mamy we władaniu ziemnego smoka według kalendarza solarnego, według kalendarza lunarnego. Moi drodzy, ziemny wąż się tutaj nam skrada. Rok dalej we władaniu drewnianego smoka, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. Pamiętajcie, że mała rozbieżność, jeśli chodzi o rok, władztwo roku, jest na samym początku, kiedy tam się, słuchajcie, wyrównają systemy solarny i lunarny. Tu chodzi oczywiście o kalendarz przede wszystkim lunarny, moi drodzy, tak zwany rolniczy. Tam po nowiu zaczyna się właśnie nowy rok. No i tam są czasami takie kilkunastodniowe nawet, słuchajcie, rozbieżności, jeśli chodzi o rok. Moi drodzy, jeśli jesteśmy przy kalendarzu lunarnym, no to już, słuchajcie, do znudzenia przypominam o pustym kursie Księżyca. Wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca na dole w opisie każdego filmiku. E, moi drodzy, pusty kurs Księżyca jest bardzo ważną częścią kalendarza lunarnego. Uwierzcie mi, że ten pusty kurs Księżyca jest bardzo, bardzo, bardzo ważny. Stosują go, praktykują, słuchajcie, zasadę pustego kursu Księżyca Chińczycy, ale również, słuchajcie, wytrawni wyjadacze, gracze na giełdzie. To chyba coś znaczy. E, moi drodzy, e, dziesiąty urzędnik, słuchajcie, otrzymywać to czas na otrzymywanie różnych rzeczy. Słuchajcie, z tym otrzymywaniem to wygląda w ten sposób, że my po prostu dzisiaj wykonujemy jakieś czynności, które pozwolą w przyszłości nam coś otrzymać, tak? Jakieś obfitości przyniosą, e, takie szczęśliwe, słuchajcie, owoce. Jest to dzień przede wszystkim bardzo dobry na na przykład zawieranie małżeństwa. Bardzo dobry dzień na oświadczyny, bardzo dobry dzień na rozpoczynanie edukacji. Jest to również świetny dzień, słuchajcie, na prośby o przysługę czy inną ważną dla nas sprawę. Jest to również dobry moment na rozpoczęcie nowej pracy. Dzisiaj nie zaleca się rozpoczynania remontu, kuracji medycznych i uczestniczenia w pogrzebach. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób rodzonych w znaku chińskiego szczura, bawołu, węża i koguta, neutralny dla tygrysa, smoka, małpy i psa, a zły dla królika, konia, kozy i świni. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.